Jestem na ulicy Konopnickiej. Jadę w kierunku yy, Pogorii trzy. Czyli jadę do nowego ronda u zbiegu Konopnickiej i przez nowe rondo na końcu ulicy Konopnickiej będę jechał prosto w ulicę Malinowe Górki. Od tej strony tego odcinka, o ile mi się, o ile pamiętam, jeszcze, jeszcze nie, nie pokazywałem, nie jeździłem tędy. Jak widać, wjeżdżamy w strefę ograniczonej prędkości do trzydziestu kilometrów na godzinę, czyli poruszamy się tutaj nie więcej jak ową trzydziestką. Żadne skrzyżowanie nam tej trzydziestki nie odwołuje. Pustki, piękna pogoda, a tu jak widzimy pustki, żadnych rowerzystów. I przed nami kolejne rondo już przed samą yy, Pogorią trzy. Oczywiście wiadomo, pustki, dodatkowo jeszcze parking przed Pogorią trzecią, oczywiście zamknięty, zamknięty z powodów epidemiologicznych. Więc tutaj wszyscy wiemy, rozumiemy sytuację, jaka obecnie w naszym kraju występuje. Więc jedyne, co mogę zrobić, to zawrócić i jedziemy sobie z powrotem dokładnie w taki sam sposób. I dojeżdżam do ronda. Będę wyjeżdżał ze strefy ograniczonej prędkości.
Pojadę tak jak przyjechałem, czyli na wprost, drugim zjazdem. I przede mną jeszcze tylko skrzyżowanie ze znakiem stop, skrzyżowanie złamanym pierwszeństwem. Stop, mamy obowiązek zatrzymania. Miejsce, w którym mamy być, wskazuje linia. Zatrzymując się tutaj, mamy doskonałą widoczność na to, co się dzieje z prawej strony. Mamy doskonałą widoczność na to, co się dzieje z przeciwka. I tym właśnie pojazdom z prawej oraz z przeciwka mamy tutaj obowiązek ustąpić. Mam wolną drogę, wobec czego spokojnie, delikatnie ruszam.